Witam serdecznie i zapraszam na przegląd ze sklepu Action. W tym filmie zobaczycie jak zwykle wiele nowości, dekoracji, ozdób i akcesoriów, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. W sklepie Action wśród nowości znalazły się m.in. akcesoria dla zwierząt. Niecałe 28 zł kosztuje ta mata chłodząca, mająca wymiary 60 na 80 cm. Zaraz obok jest okrągła, dostępna w kilku wzorach za niecałe 18 zł. Mata okrągła ma średnicę 60 cm. Na opakowaniu widoczne są wszystkie dostępne wzory takiej maty. Poza tym kupić możemy także basen dla zwierząt. Ten ma średnicę 80 i wysokość 30 cm. Basen rozporowy kosztuje niecałe 35 zł. Przejdźmy teraz do pozostałych rzeczy, jakie kupić można w sklepie Action. Niecałe 12 zł na przykład kosztuje uchwyt na telefon na rower. Dostępnych jest kilka rodzajów takiego uchwytu. Telefon umieścić możemy w kieszonce zapinanej na zamek. Uchwyt zapinany na rzep ma też dodatkową drugą kieszeń, również zapinaną na zamek. A oto drugi rodzaj takiego uchwytu. Można umieścić go na kierownicy, a poza dwiema kieszonkami ma także otwór na słuchawki. W tym sklepie kupić możemy także skrzynkę z tworzywa sztucznego z kołami i uchwytem. Skrzynka przeznaczona może być na przykład na narzędzia. Utrzymuje rzeczy o łącznej wadze do 25 kg. Jest składana, po rozłożeniu ma wymiary 45 na 37,5 i 40,5 cm. Uchwyt jest wysuwany. Wózek ze składaną skrzynką kupić możemy za niecałe 60 zł. Na dziale ze świecami zapachowymi również pojawiły się nowości. W niektórych sklepach Action za niecałe 28 zł kupić możemy jeszcze zestaw prezentowy. Taki jak ten zawiera dwie świece w szklanym pojemniku z różnymi napisami i wzorami. Są także świece bezzapachowe w ceramicznych pojemnikach, które mają kształt owoców, truskawki, pomarańcze oraz cytryny. Każdą z tego rodzaju świec kupić możemy za 8 zł i 95 groszy. Teraz będziecie mieli okazję przyjrzeć się wszystkim tym świecom.
64 zł i 95 groszy kosztuje pled o wymiarach 200 na 220 cm. W tym sklepie Action dostępny był w jednym wzorze widocznym na opakowaniu, a także w jednym kolorze. Pled jest w 100% poliestrowy. Poza tym nowe w tym sklepie są także poszewki na poduszki. Taka jak ta dostępna jest w jednym wzorze i kilku kolorach. Wzorzysta jest z jednej strony i jak widać zapinana na zamek. Jest poliestrowa, kosztuje 14 zł i 95 groszy. Tak wygląda ta sama poszewka w drugim kolorze. Ma wymiary 45 na 45 cm. A oto poszewki mające te same wymiary co poprzednia, dostępne w widocznych teraz kolorach. Ten sam wzór mają po obu stronach i tak jak poprzednia zapinane są na zamek. Zobaczmy teraz na niektóre z nich. Cena poszewek to 8 zł i 95 groszy. Są także poduszki pluszowe za 24 zł i 95 groszy. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami takich poduszek. Jak widać, wzorzyste są z jednej strony. Poszewka poduszki zapinana jest na zamek. Następną nowością, jaka pojawiła się w sklepie Action, jest ta ceramiczna osłonka na doniczkę. Osłonka mająca kształt kwiatu dostępna jest w kilku widocznych teraz kolorach. Kosztuje 11 zł i 99 groszy. Ma wysokość 15 i średnicę 12,5 cm. Teraz możecie przyjrzeć się każdej z nich. Za 119 zł kupić możemy drewnianą szafkę z trzema szufladami. I ta właśnie szafka widoczna jest po prawej stronie. Ma wymiary 35 na 30 i 60 cm. Jak znaczna większość mebli dostępnych w sklepie Action jest do samodzielnego złożenia. Dokładne wymiary widoczne są na opakowaniu.
Niecałe 160 zł kosztuje czteropoziomowa szafka ścienna z drewna oraz metalu. I to jest właśnie ta, również do samodzielnego złożenia. Ma wymiary 57 na 30 i 150 cm. Każda z półek szafki utrzymuje rzeczy o łącznej wadze do 5 kg. Za 89 zł 95 groszy w sklepie Action kupić możemy bambusową, czteropoziomową szafkę. Ma wymiary 31 na 31 i 107 cm. Każda z półek szafki utrzymuje rzeczy o łącznej wadze do 5 kg. Bambusowa jest także trzypoziomowa szafka na buty. Tak wygląda po złożeniu, ma wymiary 66 na 30 i 54 cm. Cena szafki to niecałe 45 zł. Auto szklane, mniejsze i większe, z bambusową pokrywką, pojemniki na zapasy. Większy ma pojemność 950 ml, kosztuje 8 zł 95 groszy. Mniejszy ma pojemność 600 ml i kosztuje niecałe 8 zł. W sklepie Action jest także metalowa miska na owoce, której średnica to 30 cm. Miska z podwójnymi ściankami kosztuje niecałe 20 zł. Niecałe 28 zł to cena kempingowej lampy, którą można powiesić lub postawić. Lampa dostępna jest w kilku kolorach. Obok widać pozostałe lampy dostępne w tym sklepie, które opisywałam już we wcześniejszych moich nagraniach. Ta lampa świeci trzema różnymi rodzajami światła. Na opakowaniu podane też są jej wymiary. Ma całkowitą wysokość około 21 cm. Czas ładowania lampy to 3,5 godziny, czas świecenia to 6,5 godzin. Świeci światłem o mocy 120 lumenów.
Tak wygląda ta sama lampa w drugim kolorze. A to torba termiczna, na przykład na kemping lub piknik. Kosztuje niecałe 18 zł. Dostępna jest w jednym rozmiarze i kilku kolorach. Pojemność torby to 30 litrów. Zapinana jest na zamek. Posiada jedną dużą kieszeń główną. Za niecałe 140 zł kupić możemy ten oto leżak. Ma kilka poziomów nachylenia oparcia, utrzymuje ciężar o łącznej wadze do 110 kg. Podnóżek również może być ustawiony pod kilkoma kątami. Wymiary leżaka widoczne są na opakowaniu. Niecałe 100 zł to cena skrzyni ogrodowej z tworzywa sztucznego. Skrzynia z pokrywą ma pojemność 270 litrów. Wymiary 117,5 na 57 i 45 cm. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.